Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się tęskniłam, żeby to Wam powiedzieć. W sensie to zdanie, że witam w nowym odcinku. Była mała przerwa, niestety. Koniec semestru na studiach nie był łatwy. Jestem na trzecim roku, także mam licencjat w tym roku, także troszkę się wszystkiego nałożyło. Liczę, że wybaczycie, także wracam do Was z nowymi filmami już teraz. Liczę, że wszystko będzie szło tak, jak myślę. W sensie, wiecie, planning i tak dalej. I wracam do Was z reakcją na nowy zwiastun, bo oczywiście jak mnie nie ma na YouTubie, to muszą się ekscytujące rzeczy dziać, tak jak teraz, czyli zapowiedź nowego dodatku Razem Raźniej. Zobaczę ją. Wy pewnie już dawno ją widzieliście, ale może jesteście jeszcze ciekawi mojej opinii. Ja stwierdziłam, że nagram taki filmik, bo lubię mieć takie, wiecie, pierwsze wglądy. Zobaczymy, czy spełnią to moje oczekiwanie, czy nie za bardzo. No zobaczymy po prostu, co to będzie, także co, bez przedłużania, chodźmy sobie może już do zwiastuna. Okej. Rowerki. Uuu, jak ładnie. Uuu, kamerka. Jaki bąbel piękny, jaki piękny bąbel. No bo oczywiście dzieciaki będą w końcu z kołyski e, wyniesione, że tak powiem, także cieszmy się bardzo. Już się nie mogę tego doczekać. Okej, tu będą jakieś nowe gry. Uuu, ktoś się zdenerwował. Okej, ale co to jest za pomieszczenie? W końcu będzie można ten, e, urządzać sobie e, przyjęcia, przyjęcia, tak, co ja mówię, nocowanie, ale fajnie i patrzcie, co tu dochodzi. O, śpiwory do domu, o, super. Dobra, gdzieś można bić tutaj, o, karmienie dzieciątka. O matko, jakie urocze. O kurde, jakie fajne te. Eee, takie grzyby jakby? Nie wierzę. Nie. Nie może być. Uczymy jeździć na rowerze. <gasps> Nawet takie specjalne plecaczki będą. Kurde, czy wy to widzicie tutaj to? Wow. Amazing, powiem wam. Amazing. Okej, możemy robić, jak widzicie, tutaj balona. O, przebieranie jej! Ale patrzcie w ogóle, jakie tutaj są piękne rzeczy. O kurde. Mhm, mm, moi drodzy. Patrzcie na to, tu mamy półeczki, jakieś piękne ozdobniki. Okej. Okay. Jaki bąbel piękny. Ujujuj. Zęby będziemy wyrywać? O kurczę. O, jakieś oznaczenie? Coś, coś będzie się działo z tymi. O. Powiem wam, że to jest chyba y, dodatek, na który większość simomaniaków czeka, w sensie, nie wiem, z dziewięćdziesiąt pięć procent. Domek na drzewie?
Wow, i wszyscy na niego będą mogli wejść. O kurde, o kurde, jakie to świetne. Ale piękny świat już widzę. Patrzcie, jaki most, mi przypomina te mosty Matko z Nowego Jorku chyba. O wow. Co? Rzucił pracę? Baby shower. Okej. Okay. O, mogą sobie chodzić na, na te wypady jakieś. O, rodzinka odwiedza. Internet, proszę mi się nie ciąć. Hello. O matko, jakie to jest ur... O, jaki buziak! <clears throat> Ale się urodził. O, Scrabble będą. O, o wow. Co to jest? O kurde. O, idzie mały bąbel. szesnastego marca, także niedługo i możemy, jak widzicie, dostać tu sobie jakieś kupimy wcześniej, to możemy sobie kupić jakieś nowe rzeczy. Dostać w sensie nowe rzeczy, okej. Czy jeszcze nam coś powiecie? Nie. Powiem Wam tak. Ogólnie po obejrzeniu tego zwiastuna jest fajnie. W sensie podoba mi się. Widać, że są dzieciaki w końcu z kołysek wyrzu- wyrzucone, że tak powiem, co mi się bardzo podoba. Ale wydaje mi się, że to jest bardzo mało pokazane jakiejś innej rozgrywki. W sensie, no wiecie, mamy tutaj jakieś, no dzieciaki mają sporo, nauka jazdy, no mamy dla tych starszych osób, w sensie tutaj y, jakieś piesze wycieczki czy coś takiego. No ten domek na drzewie, ale jakoś powiem wam, szału nie robi dla mnie. W sensie jest naprawdę fajnie, dużo rzeczy dochodzi. Hmm. A mamy tu jakiegoś linka do strony. Ja bym chciała chyba jeszcze przeczytać. Tak, ja bym chciała jeszcze coś przeczytać w ogóle na ten temat, bo jak wiecie, dużo nam aż tak nie zdradzają, albo ja po prostu tak y, nie patrzę tutaj na jakieś szczegóły, także może sobie musimy wejść po prostu na y, stronę E A. Mhm. I chyba powiem wam, tak zrobimy. Dobra, tutaj mamy... Okej. A ja bym chciała po polsku może? Hello? Czemu nie mogę mieć polskiej wersji językowej? Wspólny rozwój, dobra, to jest Google Tłumacz, to sorry. <laughs> Ale nie, nie będę już tam chodzić najwyżej. Co my tu mamy? Wykorzystaj maksymalnie czas na świeżym powietrzu. Aha, dobra, to są te, te trzy rzeczy, które tam dostaniemy szybciej.
Okej, ale wy chyba tutaj nie widzicie teraz wszystkiego, bo mam złe ustawienia kamerki, to wiecie co, wrócę do was za chwilę. I już jestem z powrotem. E, także tak, trwały wpływ, kluczowe wybory i etapy będą kształtować twoich simów, odblokuj i zmieniaj cechy osobowości w trakcie życia simów. O! Podczas gdy oni zmagają się z kryzysem wieku średniego, reagują na prośby rodziny o wprowadzenie się i wiele więcej. Odkrywanie siebie to podróż przez całe życie, zgadzam się z tym. Dynamika społeczna. Czasami simowie po prostu się dogadują. Twój sim może znaleźć wspólny język z simem spotkanym na imprezie, ale mogą też nie przypaść sobie do gustu. Teraz simowie będą mieli preferencje, które wpłyną na to, czy się z kimś polubią, czy wręcz przeciwnie, zostaną wrogami. O, fajne. Podoba mi się. Więzi rodzinne. Więzi łączące spokrewnionych simów są ważne i złożone. We wspólnym życiu pojawią się okazje do kłótni i zgody, które będą wpływać na dynamikę rodziny i relacje simów z jej członkami. Jest ciekawe, jak to właśnie będzie grało po prostu, nie? No bo to jest w sumie ten doda-, dodatku, w tym dodatku o to chodzi. I coś dla rodzin. Położne nad zatoką oceanu San Seku, Sekua, Seku, Kuja, Kua, dobra, nieważne. Była niegdyś małą wioską rybacką, ale przerodziła się w tętniące życiem miasteczko. Znajdziesz tu spokojne przedmieścia, tłumnie odwiedzane centrum rekreacji, zżytą społeczność, a nawet miejscową wpływową rodzinę Roblesów. Roblesów, okej. I tu nic więcej już nie mamy. No, powiem wam, że jestem ciekawa, jak to się rozwinie, no bo tak, wiecie, mówią sporo, ale nie mówią nic konkretnego, w sensie tak naokoło idą strasznie. Jestem bardzo ciekawa, jak to w ogóle będzie w grze wyglądać, bo mi się wydaje, że akurat ten dodatek, no to trzeba pograć, żeby w ogóle jakąś e, opinię mu dać. No jestem, powiem wam, no podekscytowana, fajnie, bo no to był dodatek, no, który naprawdę, tak jak mówiłam, dużo simom, simomaniaków czekało. Także e, wiecie, dopiero jak zagram sobie w ten, po, pogram po prostu w ten dodatek, no to wydam jakąś tam e, opinię na jej temat, ale na razie się zapowiada ciekawe. Piszcie koniecznie, co wy myślicie o tym dodatku. Czy czekacie na niego, czy właśnie wam może nie podpadł, bo nie wiem, za mało jakoś tu rzeczy mówią, w sensie zdradzają. Jestem ciekawa, co wy na ten temat myślicie, a ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!